Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć i dzień dobry. Tu Kasia Depa, a ty słuchasz podcastu Biżuteryjne Historie. Biżuteryjna Historie to pierwszy polski podcast o biżuterii i o jubilerskim świecie. Biżuteryjna Historie to podcast, gdzie wspólnie zanurzamy się głęboko w olśniewającym świecie biżuterii i kamieni szlachetnych. To historie i fakty o znanych markach jubilerskich, historie kamieni szlachetnych, a także mnóstwo praktycznej wiedzy, jak poznać dany kamień szlachetny, jak rozpoznać, co jest jego imitacją, a co nie. A także najprościej, ile złota jest w złocie. Biżuteryjna Historie to też historie kobiet, które zapisały się na kartach historii jubilerskiego świata. Dzisiaj, we wrześniowym odcinku, przed nami urodzinowa szafirowa podróż. Dzisiaj skupimy się na kamieniu szlachetnym, który uosabia zarówno elegancję, jak i intrygę. Mowa o szafirze, kamieniu urodzinowym września. Niezależnie od tego, czy jesteś miłośnikiem kamieni szlachetnych, czy też po prostu chcesz się dowiedzieć czegoś nowego, ten odcinek myślę, że zaciekawi cię z pewnością. Nazwa szafir pochodzi od dwóch starożytnych terminów, greckiego słowa safiros i łacińskiego słowa safirus, które oznaczają niebieski. Uważa się, że przed odkryciem szafiru te terminy były używane do opisywania innego kamienia jubilerskiego. Mowa tu o lapis lazuli, który również występuje w intensywnym niebieskim kolorze. Natomiast lapis lazuli wygląda troszkę inaczej, wygląda jak rozgwieżdżone niebo. Czym jest szafir? Szafir jest odmianą korundu. Szafiru jest o wiele więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Podczas gdy większość ludzi kojarzy szafiry z ich charakterystycznym, głębokim niebieskim kolorem, w rzeczywistości szafiry mogą występować niemal w każdym kolorze tęczy, z wyjątkiem czerwonego. Jeśli natkniesz się jednak na czerwoną odmianę korundu, możesz się uważać za szczęściarza. To nie jest szafir, to jest rubin. Szafir to kamień urodzinowy września i kamień, który jest przypisany też wedle różnych tradycji i praktyk do piątej i do czterdziestej piątej rocznicy ślubu. Kolor szafirów jest spowodowany przez pierwiastki śladowe, które występują w całej strukturze minerału. Dla przykładu żelazo i tytan nadają klasyczny niebieski odcień, chrom powoduje różowy kolor, więc jest różowy szafir, a żółte szafiry zawdzięczają swój, swoją barwę dzięki atomom żelaza. Termin szafir odnosi się zazwyczaj do niebieskiej odmiany, ale gdy szafiry występują w innych kolorach i nazywane są wtedy szafirami fantazyjnymi, no, no nie są takie fantazyjne. W sensie jakby z założenia i też y, praktyka plus to, jakie są rozporządzenia takich światowych organizacji, y, mówią krótko, jeżeli w dokumentach jest napisane szafir i tyle, to z założenia jest to szafir niebieski. Każdy inny szafir o każdej innej barwie y, ma mieć dopisany kolejny wyraz, jaka to jest, jaki to jest kolor, jaka to jest barwa.
Szafiry zajmują dziewiąte miejsce w skali twardości minerałów, wedle skali Mohsa, co czyni je drugim najtwardszym naturalnym kamieniem szlachetnym. Zaraz po diamentach. Diamenty mają dziesięć, szafiry mają dziewięć. Rubiny też, bo rubiny też są odmianą korundu, natomiast nie o rubinach. O rubinach jest osobny odcinek. Osobny odcinek to jest odcinek lipcowy. Celowo pomijam tutaj moizanity. Ta twardość szafirów sprawia, że szafiry idealnie nadają się do codziennego noszenia biżuterii, do codziennego noszenia w pierścionkach i tak, tak. Szafiry nadają się na zaręczyny idealnie. Szafiry były cenione od czasów starożytnych. Szafiry mają głębokie powiązania z rodziną królewską. Przez ten błękit. Przez wieki szafir był ko- kojarzony właśnie z królewskością, z romansem. A w starożytnej Grecji, w starożytnym Rzymie, a także w starożytnej Persji wierzono, że chronią, szafiry właśnie chronią swoich noszących przed zazdrością i krzywdą. <laughs> Szafir chroni przed zazdrością, tak? Dzisiaj mógłby to być dobry slogan reklamowy. A szafiry wedle wierzeń i wedle tradycji, wedle przekazów historycznych symbolizowały też czystość i mądrość. W średniowieczu duchowni nosili niebieskie szafiry, aby symbolizowały niebo, a zwykli ludzie uważali, że klejnot ten przyciąga niebiańskie błogosławieństwa. W innych czasach i w innych miejscach ludzie nadawali szafirom moc strzeżenia czystości, czystości, zawierania pokoju między wrogami, wpływania na duchy i ujawniania sekretów wyroczni. I w rzeczywistości aż do siedemnastego wieku szafiry były zarezerwowane tylko dla rodziny królewskiej i dla arcykapłanów. Każdemu innemu śmiertelnikowi surowo zabraniano noszenia tego drogocennego kamienia. To skojarzenie z szafirami z królewskością zostało jeszcze wzmocnione w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy brytyjski książę Karol podarował Lady Dianie Spencer pierścionek zaręczynowy właśnie z niebieskim szafirem. I aż do swojej śmierci, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, księżna Diana, Lady Di, jak ją nazywano, oczarowywała i urzekała świat. Bardzo często nosząc właśnie ten pierścionek. Najsłynniejszy pierścionek zaręczynowy z Royal Blue Szafirem należy obecnie do księżnej Kate. Słowo o tym pierścionku. To jest pierścionek z oszałamiającym niebieskim szafirem jako centralny kamień, a dookoła tego szafiru są diamenty. Szafir jest cejloński. Co wszystko razem, ten ciemny niebieski szafir, błyszczące białe diamenty. Wszystko to podkreśla jego królewskie piękno. Ów szafir był uważany za niezwykły wybór dla Lady Di, dlatego też, że został zaprezentowany jako pierścionek dla klientów w jednym z katalogów Garrarda. A Garrard to był jubiler królewski. I dzięki czemu ten pierścionek stał się też dostępny dla ogółu społeczeństwa. Bo zazwyczaj królewski pierścionek zaręczynowy był projektem niestandardowym, niedostępnym dla zwykłych ludzi. A jak wielu pamięta, księżna Diana była znana jako księżniczka ludu. I to jest tylko To jest dosłownie jeden przykład, dlaczego miała taki przydomek. Jej pierścionek z szafirem pomógł połączyć współczesne wydarzenia z historią i z baśniami. Wrócę jeszcze do tych starożytnych wierzeń. Według wierzeń perskich w starożytności ziemia miała spoczywać na ogromnym szafirze, a odbicie jej światła nadawało niebu błękitny kolor. Intensywnie nasycone i aksamitne, rzadkie szafiry z Kaszmiru wyznaczają standard dla koloru niebieskiego. Niebieskie szafiry różnią się wielkością, a duże niebieskie szafiry są łatwiej dostępne niż duże rubiny. Pamiętamy? Rubin to też korund. Natomiast to, że kamień jest duży, to dalej oznacza, że jest rzadki. Natomiast tu mamy to ten taki moment, w którym to, że są rzadkie, to i tak są łatwiej dostępne niebieskie szafiry niż rubiny. Szafir często jest też szlifowany w najróżniejsze kształty. Natomiast często jest po prostu owal, żeby wydobyć, pokazać najbardziej barwę. A szlif brylantowy jest w koronie, a szlif schodkowy jest w podstawie kamienia. Naturalne, nieogrzewane szafiry mają największe zapotrzebowanie, jest najwyższy, największy popyt na nie. I podobnie jak diamenty, występują w naturze takie kamienie. Syntetyczne szafiry tworzone są w laboratoriach od ponad stu lat i istnieją na rynku ze względu na właśnie na rzadkość i wysoki koszt tych naturalnych szafirów, naturalnych i niepoprawianych szafirów. Naturalne i raczej nieogrzewane szafiry występują w kilku barwach, z których niebieski jest najbardziej rozpoznawalnym i popularnym kolorem, a inne to jest żółty, fioletowy, pomarańczowy, różowy, brązowy czy zielony. Ciekawostką dotyczącą szafirów jest też to, że niektóre z nich mogą zmieniać kolor, podobnie jak aleksandryt. Szafiry to kamienie pleochroiczne, które wykazują różne odcienie barwy, różne kolory pod różnymi kątami, w zależności jak patrzymy na kamień. Bo pod wpływem słabego oświetlenia szafiry te mogą zmieniać swój niebieski wygląd w świetle dziennym na fioletowo-niebieski, fioletowy lub nawet i czerwono-fioletowy. I jest to specjalna interakcja między szafirem a źródłami światła, konkretnie reakcja między absorpcją przez szafir określonych fal świetlnych, a zmieniającym się widmem wyjściowym źródła światła, które powoduje tę zmianę koloru niektórych szafirów. Ta gra kolorów jest niezwykle hipnotyzująca, stąd też ten sam kamień wygląda często inaczej pod różnymi kątami. Pojawiają się też odcienie zielonkawo-niebieskie, fioletowo-niebieskie. Wszystko jest to właśnie w tych niebieskich szafirach. Takie szafiry wydobywane są w różnych miejscach na świecie, w tym w Kambodży, Tanzanii, a nawet w Stanach Zjednoczonych. Te szafiry z tą możliwością zmiany barwy są wyceniane na podstawie intensywności zmiany koloru. Jest skala jakby słaba, umiarkowana, silna zmiana. Istnieją również bezbarwne szafiry. Inna ich nazwa to leukoszafir. I te bezbarwne szafiry mogą być używane zamiast diamentów ze względu na podobieństwo. Może być to po prostu zamiennik diamentu, natomiast to nie jest imitacja. To jest po prostu użycie innego minerału, który, innego kamienia szlachetnego, który może e, wyglądać, a natomiast nie jest diamentem. Jeszcze jedna ciekawostka odnośnie barwy, odnośnie kolorowego szafiru. Jest jeszcze taki szafir, który się nazywa Padparadscha. Szafir Padparadscha, czyli szafir o wyjątkowo pomarańczowo-różowym kolorze. I Padparadscha oznacza kwiat lotosu w języku synegaleskim, a ten język używany jest na Sri Lance, jak już możesz się domyślić. Takie kamienie są wydobywane na Sri Lance. I te kamienie ze Sri Lanki początkowo były jedynymi, które były oznaczone tą nazwą handlową. A natomiast nie sposób powiedzieć, ile takich padparadży zostało przesianych z żwiru rzecznego Sri Lanki na przestrzeni dziejów. Mieszkańcy Sri Lanki mają szczególny sentyment do tego koloru, który tradycyjnie kojarzony jest z ich krajem. Mając tak bogatą historię, szafir przyjął wiele znaczeń na przestrzeni wieków, jak można by się było spodziewać tego. Kultury z każdego zakątka świata przypisały szafirowi różne mistyczne znaczenia. Nawet mówi się, że oryginalne dziesięć przykazań Bożych zostało wyryte w szafirze. Kolejna ciekawostka. A tutaj na temat masy szafirów. Podczas gdy szafiry o masie do trzech karatów są powszechne, wszystko powyżej pięciu karatów jest naprawdę niezwykłe, bardzo pożądane i rzadkie, a szczególnie przeźroczyste szafiry o dobrej przejrzystości i takie egzemplarze, które mają równo rozłożoną barwę na całym kamieniu. Tu jest też istotne, że jakby kamienie kolorowe patrzy się na to, w jaki sposób jest rozłożona barwa, czy są jakieś strefy barw, czy, czy, czy kamień jest równo, jakby kolor w każdym miejscu na kamieniu ma tą samą intensywność. Szafiry są pożądanym dodatkiem do każdej kolekcji biżuterii właśnie ze względu na ich rzadkość. Ja tutaj znowu dużo historii, ale teraz a, przeniesiemy się do naszych czasów i nie wiem, czy uwierzysz, ale tak naprawdę musisz uwierzyć, bo to się wydarzyło. Ale istnieje para trampek, które są inkrustowane, wysadzane szafirami i diamentami. I te buty sportowe wysadzane diamentami i szafirami o wartości ponad cztery miliony dolarów zostały wykonane ponad osiem lat temu i wystawione na aukcję charytatywną. Te trampki były wysadzane setkami karatów białych diamentów i niebieskich szafirów. I były to spersonalizowane buty Li Ning Way of Wade cztery. I to są najdroższe trampki na świecie. Te trampki były nazwane na cześć gwiazdy Miami Heat, Dwyane'a Wade'a. A buty mają diamenty i szafiry osadzone w osiemnastokaratowym złocie na logo na tylnej części na napiętku. Mają całe logo na języku i na środkowej części buta. Jest też niestandardowe pudełko oczywiście, gablota z osiemnastokaratową złotą podstawą i oświetleniem L E D. Te trampki zostały też nazwane Fire Monkey i były hołdem dla chińskiego roku małpy, bo to wszystko wydarzyło się w dwa tysiące szesnastym roku. A, a to był rok, w którym i małpa, która symbolizuje dobrobyt, nowe przedsięwzięcia biznesowe i ambicje. A w chińskiej tradycji szczęśliwa małpa wita chryzantemę jako swój ulubiony kwiat. A zatem te trampki miały wzór kwiatowy ozdobiony kamieniami szlachetnymi, a te kwiaty przypominały chryzantemy. Cała współpraca to była nie bez przyczyny, to, to nie był wymysł i widzimisię, tylko to było, to było działanie, żeby wesprzeć i zebrać środki na wsparcie ubogich. Dotarłam do jednego wywiadu, gdzie jeden z twórców mówi o tym projekcie tak, że możliwość zaprojektowania i stworzenia najdroższego buta sportowego na świecie to okazja, która uczy pokory. Ale świadomość, że ten but sportowy pomoże włożyć buty na stopy dzieci na całym świecie, to jest niesamowite uczucie. To sprawia, że moja praca i wszystko, co kiedykolwiek zrobiłem, jest tego warte. Dobre słowo.
Ktoś zrobił trampki, a te trampki po sprzedaży pomogły założyć trampki setkom dzieci na całym świecie. Szafiry pojawiają się także w literaturze. Legendarne City of Sapphire z popularnej powieści fantasy The Sapphire Rose Davida Eddingsa pokazuje, jak szafiry zainspirowały fikcyjny świat jako symbole magicznej mocy i wielkości. Wspominałam już wcześniej, gdzie można znaleźć szafiry. Wspominałam to przy szafirach, które są, które zmieniają barwę, ale gdzie w ogóle wydobywane są szafiry? Trzy najbardziej znane źródła szafirów to Kaszmir, Birma i Sri Lanka. Szafiry są wydobywane w różnych miejscach na świecie, pochodzą także z Kambodży, z Kolumbii, z Indii czy Kenii. Inne obszary to Afganistan, Australia, Nepal, Stany Zjednoczone, Wietnam czy nawet Tanzania. Obecnie szafiry wydobywa się w tych krajach na całym świecie. Szafiry z różnych regionów świata różnią się od siebie względem struktury chemicznej, wyglądu, no i wiadomo, też barwy. Oprócz tworzenia pięknych kamieni dla przemysłu jubilerskiego, szafiry są używane także do tworzenia szkieł o wysokiej trwałości. Szkieł zegarków naręcznych. Mówi się, że zegarek ma szafirowe szkiełko. To to właśnie ten szafir. I są też łożyska mechanizmów. A szafiry też są używane w elektronice. Na koniec przyjrzyjmy się niektórym z najsłynniejszych, najdroższych szafirów, jakie kiedykolwiek znano. Na pierwszy rzut szafir Logan. Ten ponad czterysta karatowy, a dokładnie czterysta dwadzieścia dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć karatów. Taka była jego masa. Szafir ma oszałamiający niebieski kol- kolor. Piękna barwa. I rodzina Logan podarowała ten kamień Smithsonian Institution. Co wiadomo, skończyło się na tym, że kamień jest w rękach muzeum, jest na wystawie. I ten imponujący jego rozmiar, no bo ponad czterysta karatów, i głęboki niebieski kolor sprawiają, że jest to jeden z najważniejszych szafirów na świecie. Kolejny ważny szafir to The Bluebell of Asia. I ten szafir znowu ma prawie czterysta karatów. Został sprzedany na aukcji w dwa tysiące czternastym roku za ponad siedemnaście milionów dolarów. Jest znany ze swojego żywego niebieskiego odcień, takiego bardzo żywego, żywej niebieskości i był główną atrakcją wielu prestiżowych kolekcji i aukcji. Następny to Gwiazda Indii, The Star of India. To jest szafir gwiaździsty. Szafir gwiaździsty o masie ponad pięćset karatów jest jednym z największych i najsłynniejszych na świecie szafirów gwiaździstych. Szafiry gwiaździste zawdzięczają swoją nazwę unikalny efekt rozbłysku gwiazdy na kamieniu, który my widzimy, dzięki obecności igieł rutylowych w korundzie. I gwiazda Indii została skradziona w czasie głośnego napadu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, ale później ten kamień został odzyskany. A teraz, wiadomo, jest częścią kolekcji Amerykańskiego Muzeum Historii Naturalnej. Słowo więcej o szafirach gwiaździstych. Szafiry gwiaździste to są mm, specjalne, specjalna odmiana szafirów, które prezentują taki mm, oszałamiający wręcz, bo tu widać efekt rozbłysku gwiazdy. Jak patrzymy na kamień, to po prostu widzimy gwiazdę, która promienie od środka kamienia rozchodzą się ku, ku krawędziom.
To jest po prostu w wyniku niedoskonałości kamienia szafir może wykazywać asteryzm, który przypomina gwiazdę, stąd ta nazwa. Takie szafiry są niezwykle rzadkie i bardzo poszukiwane. Wiadomo, jak mamy szafiry, to mamy też rubiny gwiaździste. Są też inne szafiry, trochę mniejsze, które mają ciekawą prowinencję. I jeden z nich taki jest szafir księżnej Westminster. I tam jest około dwustu karatów. Jest osadzony w naszyjniku, należy do oczywiście księżnej Westminster, co jakby jest też dodatkowym atutem i takim smaczkiem, bo nie dość, że ten kamień jest piękny, wiadomo, niebieski, to jeszcze ma historyczne znaczenie i taką historyczną... Um, wiemy, kto był jego właścicielem. Ostatni szafir, natomiast niekoniecznie dokładnie sam szafir, jakby kamień, ale bardziej skąd takie kamienie pochodzą, to są szafiry kaszmirskie. Mają wyjątkowo aksamitny niebieski kolor. Są jednymi z najbardziej pożądanych kamieni na świecie. I jeden z takich szafirów z Kaszmiru, kaszmirski, został sprzedany na aukcji za prawie dwa miliony dolarów, co pokazuje wysoką wartość na rynku. I określenie tego, że szafir pochodzi z konkretnego złoża, z konkretnego miejsca, to jest spora praca gemologów. Natomiast jeżeli kamień ma taką określone miejsce pochodzenia, to zdecydowanie jego wartość wzrasta. Niewiele osób spoza branży jubilerskiej zdaje sobie sprawę z prawdziwej natury podróży kamienia szlachetnego z kopalni na ladę sklepową, na witrynę. I niezależnie od tego, czy kamień szlachetny jest oferowany konsumentom w tradycyjnym sklepie jubilerskim, czy w sklepie internetowym, czy nawet w telewizji, ta podróż to jest bardzo duży wysiłek i zaangażowanie wielu osób. I tony ziemi, niezliczone godziny pracy są potrzebne, aby kamień szlachetny trafił z kopalni na rynek. Warto o tym pamiętać, ponieważ a, ostatnio dość więcej, coraz więcej jest takich dyskusji na temat wartości kamieni szlachetnych, biżuterii. Przy kamieniach kolorowych każdy kamień jest inny, w związku z czym my naprawdę byłoby najlepiej, gdybyśmy się zakochali w tych kamieniach, żebyśmy zobaczyli je na własne oczy, gdybyśmy porozmawiali, jaki odcień szukamy, co chcemy, co nam się podoba i zobaczyli, że piękno kamienia jest po prostu, musimy to zobaczyć na własne oczy. Bo cena szafiru jest oceniana na podstawie wielu różnych czynników, z których najważniejszym jest kolor. Wcześniej wspominałam o tych szafirach z Kaszmiru i błękitne szafiry z Kaszmiru są uważane właśnie za jedne z najcenniejszych ze względu na ich mocno nasycony kolor. Niebieski szafir jest też często wydobywany w dużych rozmiarach karatów, co jest kolejnym czynnikiem zwiększającym wartość takiego kamienia szlachetnego. Najdroższy szafir, jaki kiedykolwiek sprzedano, ważył prawie czterysta karatów i kosztował ponad siedemnaście milionów dolarów i to był ten Blue Bell of Asia, o którym wcześniej wspominałam. Mówiłam na samym początku o tym, że jeżeli gdzieś mamy w dokumentach szafir, to z założenia możemy się domyśleć, że jest to szafir naturalny i że jest to szafir niebieski, bo słowa szafir i kolor niebieski zasadniczo idą ręka w rękę.
Um, więc śmiało można powiedzieć, że niebieskie szafiry należą do najpopularniejszych odmian, najpopularniejszej barwy szafirów. Mimo tego żółte szafiry stały się ostatnio dość popularne, zwłaszcza dlatego, że są zdecydowanie tańszą alternatywą dla pięknego, ale drugiego żółtego diamentu. A żółty diament to diament o barwie fantazyjnej. Mówi się też, że niebieski szafir przynosi szczęście, lojalność, miłość. Ta cała jego symbolika i trwałość sprawiają, że już wcześniej wspominałam, ale szafir idealnie nadaje się na pierścionki zaręczynowe. Szafiry także się poprawia i ulepsza. Mamy też szafiry syntetyczne. Proces uwydatniania piękna w szafirach obejmuje podgrzewanie szafirów w wysokich temperaturach. Choć może to brzmieć intensywnie, to szafiry mogą wytrzymać temperaturę nawet do tysiąc dziewięćset stopni Celsjusza bez topienia się. I aby to zobrazować, srebro ma temperaturę topnienia prawie tysiąc stopni, złoto ponad tysiąc, a szafiry topią się pod wpływem nie, niezwykle intensywnego mm, źródła ciepła w temperaturze ponad dwa tysiące karatów, nie karatów, ponad dwa tysiące stopni Celsjusza. Taki proces podgrzewania i poprawiania szafirów, dokładnie się po prostu je podgrzewa w wysokiej temperaturze, pomaga wydobyć oszałamiające, intensywne kolory i poprawić przejrzystość takich kamieni, co sprawia, że te kamienie są jeszcze bardziej zapierającymi dech w piersiach kamieniami szlachetnymi. Wrześniowy kamień urodzinowy to szafir. Klasyczny szafir z założenia jest kamieniem niebieskim. Natomiast na dobrą sprawę i teraz już po tym odcinku wiecie, że mm, szafiry są w różnych barwach i możemy sobie zostawić całkiem spory wybór z gamy kuszących kolorów. I osoba z września, która się urodziła we wrześniu, może wybierać zatem szafiry z całej tęczy barw. To jest jeden właśnie z najbardziej atrakcyjnych aspektów szafirów. Wiele wyborów kolorystycznych, wiele opcji kolorystycznych. Ostatnio modne są też tak zwane rainbow tennis bracelet, co w wolnym tłumaczeniu na polski oznacza bransoletkę tenisową tęczową. A tęczowo dlatego, że kamieniami nie są diamenty, a szafiry. I szafiry właśnie w całej tęczowej gamie barw. Szafiry są bardzo trwałymi kamieniami szlachetnymi. Są jednak naturalnymi kamieniami i jak zawsze z biżuterią należy się z nimi obchodzić ostrożnie. Oznacza to, że nie należy za bardzo ich mocno szorować, ani wywierać na nie nadmiernego nacisku podczas czyszczenia. A najbezpieczniejszym, najtańszym sposobem czyszczenia biżuterii szafirowej jest użycie ciepłej wody i łagodnego płynu do mycia naczyń. Najlepiej. Delikatnie szorując starą szczoteczką do zębów. Następnie opłucz, osusz, pozostaw do wyschnięcia na, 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 na wolnym powietrzu, na, na, na stole, na blacie. Podsumowując, nie można zaprzeczyć niesamowitej urodzie szafiru, niezależnie od tego, czy jest niebieski, żółty czy bezbarwny. Ten niezwykły kamień jest dostępny w wielu zapierających dech w piersiach kolorach i sprawia to wszystko to, że jest to klejnot idealny na każdą okazję. I jak wszystko w życiu, zawsze konieczny jest kompromis. I jak wszystko inne, różne rzeczy podobają się różnym ludziom. Jeżeli chodzi o zakup szafirów, odpowiedz sobie na pytanie, jaki to ma być ten szafir? Największy? Najwyższej jakości? Najlepszy kolor? Wiesz, na co możesz sobie pozwolić, jaki masz budżet? I Przemyśl, jaki ma być rozmiar. Jeszcze raz, jaki kolor, jaki kształt, jaka jakość. Bo im większy kamień, tym większe prawdopodobieństwo, że szafir będzie miał inkluzję. Czy kamień ma być naturalny, czy poprawiany, a może syntetyczny. Jeżeli chcesz mieć to, co jest najlepsze, to pamiętaj, to swoje kosztuje. I podkreślę jeszcze raz, każdy kamień kolorowy jest inny, wyjątkowy, unikatowy. I nawet dobranie dwóch kamieni kolorowych um, do pary kolczyku na przykład, to jest sztuka. To jest po prostu sztuka. I to już koniec dzisiejszego błyszczącego odcinka o szafirach. Od fascynującej historii i momentów popkultury poprzez niesamowitą sławę i bogactwo szafiry są prawdziwym klejnotem godnym rodziny królewskiej. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostaw komentarz pod odcinkiem i podaj dalej ten odcinek o szafirach. Podaj dalej po prostu biżuteryjne historie. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.